Cześć, w dzisiejszym odcinku test i recenzja rejestratora jazdy Xblitz Night. Zapraszam na film. Urządzenie dostajemy wraz z pełną gamą akcesoriów. Mamy kabel U S B do transmisji nagranych plików, mamy trzy i pół metrowy kabel zasilający naszą kamerę, wpinamy go do wtyczki samochodowej. Tu mamy również taką diodę, która inform-, informuje nas o pracy tej ładowarki i mamy również uchwyt na szybę, który trzyma się naprawdę bardzo dobrze. Ja po półtorej tygodnia testów nie mogłem praktycznie z szyby oderwać tego, tej przystawki, także tutaj śmiem twierdzić, że jest ona rewelacyjna. Jak przykręcamy taki rejestrator, działa to na zasadzie statywu do kamery czy też do aparatu. Po prostu wkręcamy w gwint w tej kamerce ten uchwyt i działa to na, na takiej właśnie zasadzie. Po wkręceniu regulujemy jeszcze tą śrubką i mamy gotowo, gotowy zamontowany produkt. Jeśli chodzi o samo urządzenie, prezentuje się ono wyśmienicie, nie mamy tu żadnych fizycznych przycisków, wszystko odbywa się metodą dotykową. Mamy cztery takie dotykowe przyciski: M, którym dostaniemy się do menu, strzałki góra-dół, którymi poruszamy się po menu, i kółeczko, czy też O, które pełni funkcję przycisku OK, nim zatwierdzamy wszelkie ustawienia. Jedynym przyciskiem fizycznym, o którym chcę Wam powiedzieć, jest ten, którym uruchamiamy nasze urządzenie i którym wygaszamy ekran. To dokładnie ten przycisk. Obok niego znajdziemy przycisk resetu. Tutaj musimy użyć jakiejś igły, czy też jakiegoś innego dłuższego narzędzia, żeby zresetować właśnie ustawienia tej kamerki. Mamy gwint, o którym wspominałem, do przekręcenia do uchwytu. Mamy slot na karty microSD do trzydziestu dwóch gigabajtów. Mamy głośnik, który umożliwia nam odsłuchiwanie nagranych plików wraz z dźwiękiem. I z tej strony znajdziemy interfejs do podłączenia ewentualnie G P S a. Mamy mikro H D M I do podłączenia do zewnę-, do zewnętrznego wyświetlacza. Mamy port mikro U S B, który umożliwia nam przesyłanie plików, czy też ładowanie urządzenia. I także znajdziemy tutaj po tej stronie mikrofon, który rejestruje nam wszystkie dźwięki napotkane przez to urządzenie. Jeśli chodzi o tą stronę urządzenia, prezentuje się ona właśnie tak. Cała obudowa urządzenia została wykonana z materiału metalowego. Nie ma tu żadnego plastiku poza właśnie tutaj wyświetlaczem, tak? Nie znajdziemy nigdzie indziej żadnego plastiku. Mamy diody doświetlające, które umożliwiają nam dodatkowe doświetlanie jazdy w nocy i mamy diodę L E D, która została przez producenta wyłączona po tym, jak użytkownicy skarżyli się, że ona pogarsza warunki jazdy w nocy. Przełączanie między mm, diodami infrared, między korzystaniem w trybie dziennym i korzystaniem z diody L E D odbywało się właśnie przekręcając tym czerwonym pokrętłem. W środkowej pozycji, w górnej i w dolnej włączało się kolejno czy to diody L E D, czy to diodę infrared, czy też przełączało się na normalne korzystanie dzienne. Właśnie w ten sposób możemy takie czynności uczynić. Interfejs rejestratora jest bardzo przyjazny, tutaj nikt nie powinien mieć z nim żadnego problemu. Klawiszem M dostajemy się do menu, gdzie możemy zmieniać rozdzielczość nagrywania. Maksymalna rozdzielczość to oczywiście Full H D w trzydziestu klatkach, nagrywanie w pętli odpowiednio. Tu sobie możemy to wszystko regulować, dostosowywać. W D R. Czym jest W D R? W D R umożliwia doświetlanie drugiego planu, gdy pierwszy plan jest za bardzo oświetlony, czy też odwrotnie. Także w każdym momencie, w każdej chwili będziemy mieli obydwa plany doświetlone odpowiednio. Detekcja ruchu umożliwia nam właśnie uruchomienie kamery, gdy wykryje ona ruch. Autostart nagrywania, wiadomo o co chodzi, opóźnienie wyłączenia, opóźnienie włączenia, nagrywanie dźwięku, znacznik daty, ustawienia G-sensor, monitor parkingu, który jest niekiedy przydatny na parkingu właśnie. Mamy tutaj również tryb aktyw-, aktywacji G-sensora, czy też możemy sobie wyświetlić tablicę rejestracyjną na nagraniach, którą właśnie wprowadzamy tutaj. Jest to też fajny, ciekawy dodatek. Kolejne menu to umożliwia nam wybór daty, czasu, wyłączania, dźwięki klawiszy i tak dalej. To są bardziej takie techniczne, techniczne elementy menu dla rejestratora. Jeśli chodzi o przełączanie między nagraniami a trybem zdjęć, robimy to tym przyciskiem. Wtedy nam się urządzenie przełącza na tryb robienia zdjęć. Maksymalnie jest to dwanaście megapikseli dla zdjęcia. I kolejne przełączenie odpala nam odtwarzacz naszych nagrań. Jako że teraz nie mam zamontowanej karty pamięci, nie mam żadnych nagrań, dlatego też taki komunikat mi się aktualnie wyświetla. Zastosowany obiektyw w rejestratorze jest szerokokątny, łapie on kąt stu pięćdziesięciu stopni, dlatego każdy moment możemy bez problemu przed naszym pojazdem zarejestrować. Diody doświetlające w ilości ośmiu pozwalają nam na do-, dodatkowe jakieś tam doświetlenie w nocy. Nie łudźcie się tutaj, że będą one doświetlać idealnie, doświetlają one na niewielką odległość, także Tutaj musimy mieć włączone światła w samochodzie, żeby ta kamera w nocy prawidłowo rejestrowała, bo na włączonych samych diodach L E D ten obraz dla nas nie będzie zadowalający.
Podsumowując, Xblitz Night jest świetnym urządzeniem do każdego naszego pojazdu. Każda osoba, czy to młodsza, czy to starsza, bez problemu powinna sobie poradzić z obsługą takiego urządzenia. Jedynym mankamentem tego urządzenia, minusem, który udało mi się zauważyć podczas testowania, to zacinający się przycisk dotykowy. Głównie była to strzałka em, przewijania w dół, natomiast po ponownym włączeniu urządzenia taki problem znikał. E, mamy tutaj diody doświetlające, które coś tam co nieco nam doświetlą. E, miejcie na uwadze jednak, że każde urządzenie potrzebuje dobrego światła, każde urządzenie nagrywające, więc tutaj jazda z wyłączonymi światłami w, w naszym samochodzie, a z włączonymi diodami infrared nic tam za wiele nam nie da. Miejcie to zawsze na uwadze. Urządzenie wyposażono również w diodę doświetlającą L E D, natomiast została ona wyłączona przez producentów, jak czytamy na stronie oficjalnej produktu, z tego powodu, że tutaj kierowcy twierdzili, że pogarsza ona warunki jazdy w nocy. Warto również tutaj powiedzieć kilka słów o samej obudowie urządzenia. Jest ona wykonana w całości z metalu, nie ma tu żadnej mowy o jakimkolwiek tandetnym plastiku. Wszystko mamy tutaj ukryte w porządnej obudowie, przez co samo urządzenie wygląda bardzo elegancko i wygląda naprawdę na znacznie droższe niż jest. Aktualne ceny urządzenia możecie znaleźć w opisie pod tym filmem. Na tą chwilę, kiedy to nagrywam, cena produktu waha się w granicach czterystu złotych na oficjalnej stronie producenta. W każdym razie zapraszam Was do opisu pod filmem, tam znajdziecie aktualne ceny urządzeń. Testy w nocy oraz w dzień będziecie mieli dostępne w osobnym filmie, na który Was serdecznie zapraszam. I to wszystko w tym filmie, w tej recenzji. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do odwiedzania naszej strony oficjalnej, zapraszam do naszego Facebooka. Dzięki Wam serdecznie za uwagę, do zobaczenia w kolejnych filmach.